Siemaneczku, tutaj Wenta i zapraszam was do siódmego odcinka z serii Twierdza H D. Dzisiaj rozpoczynamy misję pod tytułem Przełamane oblężenie. Tak więc zaczynajmy.
Zanucę wam piosenkę z odległej przeszłości o kłamstwie i zdradzie płynącej z ust szczura, lecz przybył wódz sprawy, zgniótł niegodziwości, a deszcz strzał niebo zaćmił niczym chmura. Pośród wojów trwoga jak fala wzrastała, śmierć na polu bitwy swe żniwo zbierała. Szczura, tak to szczura, bliski jest już koniec. Na kolanach klęknął, w prośbie składa dłonie.
Bardowie w całym kraju czynili co mogli, aby podkopać autorytet szczura. Tymczasem, gdy sądy lorda Wełnowora okazały się mylne, ser Długoręka objął przywództwo. Wkrótce dotarły do ciebie wieści, że lord Manikin, znany ze swej chwiejnej postawy, odważył się chwycić za broń przeciw wrogom i stanął z tobą w jednym szeregu.
Tepuce, musisz się zająć lordem Manikinem. Jeśli jeden możny powstaje przeciwko nam, za chwilę uczynią to pozostali.
No cóż, e, najpierw muszę odzyskać swoje ziemię i... Mm, nie mam dość wojsk, więc... E, czekam na posiłki od... E...
Dosyć! Zaatakuj natychmiast ziemię lorda Manikina, albo zawiśniesz na sznurze, szczurze! W uznaniu twoich zasług mianuję cię wodzem wszystkich wojsk rebelianckich. Zapracowałeś na ten zaszczyt. Twoim pierwszym zadaniem będzie pospieszyć z pomocą lordowi Manikinowi, gdyż wrogie wojska oblegają jego zamek. Lord Manikin został zaatakowany. Musimy uczynić wszystko, aby jego ziemie nie wpadły w ręce wroga. Popłyniesz tam łodzią z oddziałem włóczników i poprowadzisz wojska lorda do zwycięstwa. Jeśli odniesiemy sukces, być może zachęci to innych możnych do wypowiedzenia wojny ciemięzcom.
Dobra, poziom trudności oczywiście bardzo trudny. E, strategia. Umieść jak największą liczbę łuczników na murach i ustaw łuczników tak, aby ich asekurowali. Kiedy zmniejszysz liczebność wrogich oddziałów, nakaż włócznikom zaatakować i zniszczyć sprzęt oblężniczy przeciwnika. Porady. Jak najszybciej wprowadź włóczników na mury. Jednostki te będą odpychać drabiny oblężnicze, które zagrażają twojemu zamkowi. Każ swoim oddziałom przyjąć postawę agresywną lub obronną, jeśli chcesz, aby jednostki mogły same decydować, w którym momencie powinny rozpocząć atak. No i oczywiście kolejne tutaj mamy pojęcia, no i zaczynamy.
Zamek jest atakowany! Szybko! Rozkaż ludziom, aby zajęli pozycję na murach!
Okej, tak więc przenosimy szybko tutaj armię.
Możesz nawet.
Jakieś polecenia?
Łuczników szybko na tyły.
Czekamy na rozkazy.
E, stąd włóczników tutaj.
Dokąd idziemy? No to w drogę.
Połowę z nich idzie na te mury.
Zawsze to władcy.
E, I jak na razie to tyle. Możemy coś sobie zrobić jeszcze tak, żeby się zagrodzić tutaj. A dobra, niech, niech już tak zostanie jak jest. Yy, I przyspieszę już grę. Yy, zobaczymy, czy uda nam się wybronić, bo naprawdę duża ta armia tutaj do nas zmierza. My jest, nie jesteśmy tutaj ani trochę przygotowani na to. Yy, Okej. Zobaczmy.
Znikajcie stąd.
No niestety kują tutaj już naszą, e, nasze mury.
Dokąd z tymi drabinami? Precz stąd! Odpychać ich szybciej.
Tak?
Ośmiu łuczników tylko, no i kurczę, mało dosyć.
Znikajcie stąd.
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam nowych rekrutów w gotowości.
Dokąd z tymi drabinami?
Na górę do naszego mm, lorda.
Precz stąd! Odpychać ich szybciej.
No i co? Możemy sobie jeszcze trochę tutaj dokupić i łuczników, i wszyscy do lorda.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Wróg przerwał nasze mury.
No i miejmy nadzieję, że przetrwamy to.
Dobra. Jak na razie wszyscy idą tutaj do lorda. No niestety, ale możliwe, że się wybronimy. Dobra, po kolei tutaj wszyscy idą, dobra. I po kolei giną, no. Chyba nawet nasz władca nie dostanie ani jednego obrażenia, co jest bardzo dobrym wynikiem.
Odparliśmy ataki wroga.
To jest bardzo dobry wynik. Dobra, teraz odbudujemy sobie tutaj mury na spokojnie. I wy wracacie.
Mój panie.
Jeszcze tutaj do odbudowania jest trochę. I teraz wy wracacie tutaj.
Jakieś polecenia?
Tych włóczników będzie trzeba jakoś rozmieścić.
Dokąd tym razem?
Czekamy na rozkazy.
Tutaj, okej, tak. I teraz zmniejszam oczywiście prędkość. Robimy tak, budujemy jedną, drugą i trzecią farmę pszenicy. Budujemy sobie jakiś domek, może być nawet tutaj. E, budujemy jeszcze jeden młyn, by się przydał akurat. I teraz e, tak naprawdę to potrzebujemy e, piekarnię.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Gdzieś tutaj jedną i drugą. Więcej nie mamy tutaj drewna, to sobie pozyskamy stąd. E, wziąłbym teraz troszkę z tego, co mamy, e, chaty drwala bym sobie tutaj wybudował z trzy. I to będzie tyle stąd. Następnym moim krokiem, jaki sobie poczynię, to poczekam, aż się na dobre tutaj wszyscy rozgoszczą w młynach, wszystkich tutaj budynkach. Niech tą chwilę właśnie przeczekam. I teraz jeszcze tak, wybudowałbym jedną choć...
Potrzebujemy więcej drewna.
Potrzebujemy drewna, dobra. Stąd z tyłów możemy sobie, o fajnie, to wyburzyć. I teraz bym sobie tutaj chociaż jeden warsztat łuczniczy e, wybudował.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Funkcjonować.
Nie mamy żadnych rekrutów.
Nasz skarb pustoszeje.
A już nie mamy ludzi, no to będziemy musieli sobie wybudować jeszcze jedną chatę. I teraz tak. E,
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
dokładnie tak, potrzebujemy rekrutów, tak więc łucznik.
Czekamy na rozkazy.
I teraz tak, wyburzamy i wybudowałbym właśnie e, gdzieś tutaj, w, tych, w tym miejscu e, zbrojownię, ale jak widzę, to jeszcze nie mamy niestety
Potrzeba drewna.
Drewna to sobie jakoś pozyskamy go w ten sposób. I zbrojownię wybudujemy dokładnie w tym miejscu. Teraz zbudowałbym jeszcze kilka piekarni, bo musimy jakoś na dobre się tutaj już oswoić z tym, tymi piekarniami. Będziemy robić, no cały czas praktycznie co każdą misję robimy właśnie tą samą e, taktykę właśnie z jedzeniem. E, farmy pszenicy, e, młyny i piekarnie, co nam daje później naprawdę duże zapasy jedzenia. I możemy teraz, jak już jesteśmy,
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
są skromne, no niestety muszą być skromne, e, jak na razie. E, wybudujemy sobie jeszcze jedną chatę i myślę, że na razie cztery piekarnie, które tu mamy, wszystko e, udźwigną na sobie. Te wszystkie tutaj, tych wszystkich naszych obywatelów.
Nasz skarb pustoszeje. Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Ja bym zaryzykował teraz tak naprawdę i zwiększył sobie tutaj rację, podatki również, plus cztery, czy możemy, tak, możemy sobie fajnie podatki zmy-, yy, zwiększyć.
Stan skarbca bez zmian, mój panie. Stan skarbca bez zmian, mój panie.
I teraz tak, czekamy tutaj na łuki, wszystkich dajemy tutaj.
Czekamy na rozkazy. Tak? Wyruszamy. Już tam zmierzamy.
I zrobiłbym tak, zmniejszyłbym sobie jeszcze prędkość, bo nie wiem, kiedy nas zaatakują, e, to wybudowałbym sobie może jakiś mm, mur specjalny, który by był, nie wiem, tutaj i tutaj, a tutaj taki mały przesmyk, coś takiego. E, jakaś forma obrony to jest przed e, właśnie tutaj przeciwnikiem. I teraz, jak mogę zobaczyć, kamienia mamy tutaj dużo. Ja bym chociaż jednego woła sobie tutaj wybudował więcej, bo mamy tutaj jeszcze jednego. Ja bym sobie jeszcze jednego więcej, to, to szybciej by to wszystko nam tutaj prosperowało. Ale co jest najważniejsze, ja bym wybudował znacznie więcej yy, piekarni. Jeszcze jedna.
Jeszcze druga. No i zobaczymy, jak będzie mm, teraz to prosperowało. Ja bym może sobie teraz wybudował chociaż jedną, jeden dom, tylko że sobie przyspieszę jeszcze. E, potrzebowałbym znacznie więcej drewna, bo e, bym tutaj chciał przyspieszyć właśnie produkcję łuków.
Czekamy na rozkazy. Łucznicy w gotowości.
Bo łuki to jest najważniejsze w tej misji tak naprawdę. Łuczników tam może być mało, ale łuczników oczywiście musi być dużo.
Powiedz tylko, co mamy zrobić. Mój łuk będzie ci służył.
Musimy ich tu jakoś fajnie.
Potrzeba kamienia.
Nie mamy żadnego kamienia. No bo te woły dosyć długo tutaj niestety się ładują i długo idą, bo mają dużą drogę tutaj do przejścia, no niestety. Ale tak bywa. Teraz mamy drewno, dobra. To teraz robimy szybką akcję, budujemy domek i budujemy oczywiście kolejne warsztaty łucznicze. No jak na razie tylko jeden. Yy. I w sumie możemy wybudować już taki ostateczny, myślę, yy, ostateczną piekarnię. No i to jak na razie tyle.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, ser.
Kolejnych łuczników na mury.
Panie.
Ile was już będzie?
Jakieś polecenia?
dwudziestu trzech łuczników. To nadal jest mało. To nadal jest mało łuczników.
To znowu ty? Jak się tu dostałeś bez mojej wiedzy? Nieważne. Zaraz wysyłam wojska, żeby się z tobą rozprawiły raz na zawsze.
No niestety, za chwilę będą nadesłane wojska. To jest zły moment jak na razie, bo nie jesteśmy tutaj przygotowani w żadnym stopniu. No może troszkę, bo armia jednak jakaś tam jest, ale nadal mała. Yy, wybudowałbym kolejne warszt-, kolejny warsztat. Okej. Jakbym dostał jeszcze chociaż troszkę drewna, to by było fajnie, bo bym wybudował jeszcze jeden warsztat.
Czekamy na rozkazy. Czekamy na rozkazy.
Ale jak na razie łuczników, co mamy wybu- e, wszystkich na e, bramę i czekamy, kurczę.
Tak? Ruszamy natychmiast. Wojska szczura atakują.
Okej, mamy wojska, atakują, no dobra. Mamy jakiś kamień? Nie mamy żadnego kamienia. Mamy szesnaście. To bym zrobił chociaż takie coś nawet. I w ten sposób. Taki przesmyk. No i zobaczymy, jak sobie teraz poradzimy. No niestety, ale tu są inżynierowie, to będą tutaj budowali nam właśnie katapulty i to będzie niestety <laughs> dla nas złe bardzo, jak tutaj zniszczą nam mury. Tak więc budujemy, to znaczy rekrutujemy kolejnych dwóch łuczników i na mury.
Czekamy na rozkazy. Łucznicy w gotowości.
Jak widać, duża armia się do nas zbliża. Yy, miejmy nadzieję, że to przetrwamy. Dobra. Jakiś tam kamień mamy, jakieś drewno przybyło. Wybudowałbym kolejne dwie, dwa warsztaty i czekamy teraz na to, co się tutaj stanie. No, widzimy, dużo ich tutaj jest, ale możliwe, że to właśnie jesteśmy na dobrej
Czekamy na rozkazy.
Drabinami, precz stąd!
pozycji, żeby wygrać,
Odpychać ich szybciej.
bo łucznicy są wy-, wybijani ładnie. Zostali tylko włócznicy, którzy niestety, ale jak tutaj trafią nas, trafią naszych łuczników, no to będzie źle. Tak więc szybko wybijcie ich.
Czekamy na rozkazy.
Kolejnych łuczników.
Panie. Już tam zmierzamy.
I tutaj, chociaż do naszego lorda, chrońcie go. To jest bardzo ważne. Oby się nie przebili, to jest najważniejsze. Sobie po, e, poszerzymy chyba mury następnym razem.
Wróg przerwał nasze mury.
Bo to jest, kurczę, niestety słaba e, nasza wada muru, że mamy go na razie taki, e, że on jest taki chudy. Musimy go tutaj pogrubić na co najmniej właśnie o jedną krateczkę jeszcze.
Wróg został pokonany.
Dobra, mamy... Ile mamy kamienia? Dosyć mało niestety. Tak więc wszystko tutaj fajnie odbudujemy z tego, co mamy. I teraz tak, napraw dokładnie tak bramę. W ten sposób. Teraz jak mogę, to pogrubię ten mur jeszcze. Tutaj jeszcze nie mamy naprawione. I teraz możemy sobie fajnie pogrubić mur. I możemy teraz dalej tutaj zaczynać rekrutowanie naszych wojsk. Tak więc rekrutujemy powoli wszystko.
Czekamy na rozkazy. Jakieś polecenia?
I na mury. Zobaczmy, jak to wygląda tutaj. Jeszcze przed ostatnią bitwą dosyć dużo czasu mamy. Okej. Tak więc możemy wyrekrutować kolejnych trzech łuczników i na mury wszyscy.
Czekamy na rozkazy. Czekamy na rozkazy. Ruszamy natychmiast.
E,
Wyruszamy.
zróbcie takie coś. Ten łucznik idzie tu. Łucznicy, którzy tu weszli, idą tu.
Łucznicy w gotowości.
I zobaczmy, nie mamy kamienia na razie, dobra. Ale mamy za to dużo drewna, dobra.
Tak więc jeden warsztat łuczniczy do-, dodatkowy. I teraz e, z tego, co mamy, wybudowałbym jeszcze... Hmm, co można tu jeszcze wybudować z tego, co mamy drewna? E, ja bym wybudował, chociaż bym tutaj właśnie poprawił e, te mury, co tu są, w ten sposób, bo to jest bardzo ważne, żeby mieć jakieś jednak tutaj w ten sposób zrobione e, mur, aby właśnie nikt nas tutaj nie zaatakował właśnie przez e, e, taki chudy mur, bo jak wiadomo on jest już tutaj praktycznie zrujnowany. E, no może zrobiłbym jeszcze chociaż jednego woła, bo oni tutaj naprawdę mają dużo tego kamienia.
Potrzeba drewna.
To trzy woły jak na razie wystarczą. Kamień do nas dochodzi i z tego kamienia, co teraz dostanę, to dobudujemy sobie mur dalszy.
Potrzeba kamienia.
Tak więc możemy sobie przyspieszyć teraz spokojnie. Tutaj poszerzamy teraz z tej strony, poszerzamy z tej strony. Troszkę źle wybudowałem, ale to tam niech będzie.
Wiadomość od szczura. Ach tak! Teraz zaczynasz się martwić. Moje armie zaraz cię dopadną. Już tam zmierzamy.
Wszyscy na mury.
Mój panie, ruszamy natychmiast. Czekamy na rozkazy.
Rekrutujemy kolejnych
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Jakieś polecenia?
łuczników na mury.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Czekamy na rozkazy.
Rekrutów aż nam teraz brakuje. Tak dużo mamy łuczników. Bardzo dobra informacja.
Czekamy na rozkazy.
Na mury wszyscy.
Tak? Wyruszamy.
Jak to wygląda?
Wojska szczura atakują.
czterdzieści łuczników. Dobra, to już jest armia.
Czekamy na Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Mój łuk będzie ci służył.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Wszyscy na mury.
Jakieś polecenia?
Tutaj dokładnie.
Czekamy na rozkazy.
Za dużo. Oni się już nie mieszczą na tej bramie aż.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, ser.
Tak?
Już tam zmierzamy. Łucznicy w gotowości.
Dokładnie tak. I zobaczmy. Ładnie to teraz tutaj idzie. Zwyciężymy to na spokojnie.
Dokąd z tymi drabinami? Precz stąd!
Ładnie. Dobra.
Popychać ich szybciej.
No niestety tam, gdzie mamy chudy, chudy mur, tam się przebiją chyba.
Znikajcie stąd.
Albo nie. Być może się nie przebiją.
Dokąd z tymi drabinami? Precz stąd!
Ale ładnie nas tutaj
Czekamy na Trzeba nam nowych rekrutów, ser.
ostrzeliliwują. Lecimy do lorda.
Ruszamy natychmiast.
Taka akurat zapasowa armia niech się przyda.
Czekamy na rozkazy.
Na wszelki wypadek. Wszyscy na teraz tutaj. Tych, co rekrutuje.
Potrzeba nam nowych obrońcy zamku trzymają się dzielnie.
Wszyscy do lorda. Na szczęście się nam udało. Była to ostatnia bitwa? Okej. Zobaczmy. Jeszcze nie zdążyłem nawet zrobić podwójnych racji oraz dużych podatków.
Złoto wpływa do naszego skarbca, ser. Czekamy na Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Czekamy na rozkazy.
Wiadomość od szczura. Znów to samo. Nie do wiary, po prostu otaczają mnie sami idioci. Jak to możliwe, że ty pobiłeś moje wojska? Zwycięstwo!
Muszę przyznać, że jestem pod ogromnym wrażeniem twoich osiągnięć militarnych. Sam często myślałem o tym, żeby rozprawić się z tym żałosnym szczurkiem. Jestem pewien, że możemy dojść do porozumienia, które przyniesie korzyści obu stronom.
Tak więc to by było w dzisiejszym odcinku na tyle. Zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz oraz jeśli chcecie, to udostępnijcie ten odcinek. Cześć!